Cześć, zapraszam Was do obejrzenia filmu na temat dziesięciu największych ludzi świata. Zachęcam Was do subskrypcji kanału oraz zostawieniu łapki w górę. dziesięć. Manuel Uribe. Niektórych marzeniem jest całe życie nie wychodzić z łóżka, jest jednak subtelna różnica pomiędzy nie chcieć się ruszyć i nie móc się ruszyć. W przypadku Manuela Uribe, jakiekolwiek próby przemieszczenia się uniemożliwiała waga sięgająca niemal sześciuset kilogramów. Mimo to Manuel pojawił się w telewizji, po czym odmówił operacji zmniejszenia żołądka we włoskiej klinice. Celem Meksykanina jest zmniejszenie swojego obwodu o kilka metrów i jest na dobrej ku temu drodze. W lutym dwa tysiące dwunastego roku ważył już tylko dwieście kilogramów, a pogłoski o jego śmierci w tysiąc dziewięćset dwa były mocno przesadzone. dziewięć. Donna Simpson. Amerykance tej zachciało się bowiem pobić rekord, nie dość, że prowadziła stronę internetową, na której za opłatą pokazywała internautom, jak opycha się jedzeniem, to jeszcze postawiła sobie za cel przekroczenie czterystu pięćdziesięciu kilogramów. Mimo że celu nie osiągnęła, to jednak wtoczyła się do Księgi Rekordów Guinnessa, została najcięższą kobietą, która kiedykolwiek urodziła hipopotama dziecko. W kwietniu dwa tysiące jedenastego roku Donna postanowiła przejść na dietę, bo uznała, że macierzyństwo ją przerasta. osiem. Paul Mason. Zestawienie otwiera Paul Mason, który wbrew wszelkiemu prawdopodobieństwu wcale nie pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, a z bliźniaczej w kwestiach otyłości Wielkiej Brytanii. Pięćdziesięciolatek, koronowany niegdyś na najcięższego człowieka świata, winą swoich czterystu czterdziestu czterech kilogramów obarcza nie tylko dzienną dietę, na którą składa się dwadzieścia tysięcy kalorii, ale również brytyjski system opieki zdrowotnej, który odmówił Paulowi wizyty u specjalisty, kiedy ten niebezpiecznie zbliżał się do stu osiemdziesiątki. siedem. Kenneth Brumley, siedemdziesiąt sześć kilogramów mniej w zaledwie czterdziestu dni? Takiego postu nie wymyśliłby nawet Jezus Chrystus. Dieta cud zastosowana przez lekarzy Kennetha Brumleya pozwoliła mu stracić jakąś część swojej niemal półtonowej wagi. O resztę zadbała operacja. Głośniej o Amerykaninie zrobiło się, kiedy telewizja w dokumencie Półtonowy tata pokazała, że aby dostarczyć Kennetha do kliniki, potrzeba było zburzyć ścianę w budynku, w którym leżał od co najmniej czterech lat. Nie przeszkodziło mu to jednak w spłodzeniu czwórki dzieci. sześć. Michael Hebranko, dziewiętnaście miesięcy zajęło mu zrzucenie trzystu dwudziestu jeden kilogramów. Pomogły diety cud i lekarskie interwencje. Z czasem jednak udało się osiągnąć cel i Michael Hebranko stanął na nogi. Urodzony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, mężczyzna w okresie swojej największej świetności ważył czterysta jedenaście kilogramów, by po latach schudnąć do symbolicznych dziewięćdziesięciu, mając za sobą problemy z otyłością, zaczął udzielać się społecznie. Odwiedzał różne uniwersytety i uczelnie, opowiadając o swoich doświadczeniach, walce z chorobą, dietach i nowym lepszym stylu życia. Pojawiał się również w telewizji. pięć. Robert Earl Hughes. W przeciwieństwie do większości największych, Robert Earl Hughes wcale nie prowadził osiadłego trybu życia. Być może dlatego, że żył już jakiś czas temu, w pierwszej połowie dwudziestego wieku.
Jako sześciolatek ważył już ponad dziewięćdziesiąt kilogramów, a potem wynik ten sukcesywnie poprawiał, by ostatecznie dobić do czterystu osiemdziesięciu sześciu kilogramów. Obwód klatki piersiowej Roberta sięgał trzech i piętnastu setnych metra, co paradoksalnie otworzyło mu pewną drogę do kariery. Amerykanin słusznych rozmiarów występował w cyrku i na różnych festynach, poruszając się przy tym żwawiej niż niejeden współczesny nastolatek. Zmarł w wieku trzydziestu dwóch lat. cztery. Mayra Rosales, ważąc czterysta pięćdziesiąt kilogramów, trzeba mimo wszystko liczyć się z pewnymi niedogodnościami. Koniec końców często nawet przetoczenie się na drugi bok bywa niemożliwe, a co dopiero morderstwo. Mayra Rosales przekonała się o tym podczas procesu sądowego, który wytoczono po tym, jak oskarżono ją o przygnięcenie, pardon, zamordowanie swojego dwuletniego bratanka. Sąd uznał jednak, że mieszkanka Teksasu jest niewinna. W uzasadnieniu wyroku stwierdzono, że kobieta jest zbyt ciężka, by w ogóle podnieść rękę, co byłoby warunkiem koniecznym do popełnienia zabójstwa. trzy. Jon Brower Minnoch. Dzisiejsi taksówkarze odchudzają się na potęgę, pamiętając o tym, że każdy dodatkowy kilogram w samochodzie to większe spalanie. Lepiej nie myśleć, co to oznacza przy obecnych i prognozowanych cenach paliw. Jednak Jon Brower Minnoch żył w połowie dwudziestego wieku, kiedy paliwo kosztowało mniej niż woda. Ze stu osiemdziesięciu kilogramami jego samochód jeszcze jakoś sobie radził, kiedy jednak Jon zbliżył się do sześciuset trzydziestu pięciu, wejście do samochodu stało się wyzwaniem nie do pokonania. Delikatnie mówiąc, skoro do odwrócenia ponadgabarytowego Amerykanina na drugi bok potrzeba było aż trzynastu osób. dwa. Terry Smith. W wieku dwudziestu lat Terry Smith ważyła sto piętnaście kilogramów i przez kolejne dwadzieścia pracowała z ludźmi upośledzonymi umysłowo, pomagając im jeść, myć się i ubierać samemu. Po latach sama potrzebowała pomocy, sięgając w dwa tysiące dziesiątym roku trzystu osiemnastu kilogramów. Stan Terry był zagrożeniem dla jej życia, nawet pomimo opieki męża i córki, którzy robią wszystko, by kobiecie udało się wrócić do normalności. jeden. Dżambułat Chatochow. Jego mama twierdzi, że to zupełnie normalne, że Dżambułat Chatochow rośnie. Wzdłuż i wszerz. Urodził się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w Rosji, ale już w wieku jedenastu lat ważył niemal sto pięćdziesiąt kilogramów. Dżambik, jak mówią na niego znajomi, marzy o karierze sportowca. Trenuje podnoszenie ciężarów. I rośnie. Od dwa tysiące trzeciego roku jego postępy obserwowane są na całym świecie, odkąd młody Rosjanin został uznany za największe dziecko świata. W przyszłości Dżambułat planuje wystąpić na Igrzyskach Olimpijskich. Pod warunkiem, jak zaznacza, że konkurenci go nie przerosną, co jest raczej mało prawdopodobne. Dziękuję wszystkim za oglądanie, zachęcam Was do subskrypcji kanału oraz zostawieniu łapki w górę.